Cześć, siemanko, w dzisiejszym odcinku porozmawiamy sobie o tym, żebyście podawali mi pomysły. I ogólnie, ogólnie podawajcie mi pomysły do filmów. Dzisiaj ma być Fortnite, wiem, ale jutro będzie Fortnite, ale coś wam powiem. Tak, jest konkurs na emotę. Jeśli chcesz, jeśli chce, myśleliście pewnie, że to smutny film, bo takie smutne powitanie na początek, ale nie. Oczywiście to nie jest smutny film. Jeśli chcecie brać udział w top modelu, tak, ty, jak ty chcesz udział, brać udział w top modelu, są trzy wymagania. Musisz mnie subskrybować, napis-, napisać komentarz, y, komentarz, komentarz pod jutrzejszym, for-, pod grami, w ogóle, pod Fortnite'em, że biorę udział w top modelu, podać nick, ja cię zaproszę, a trzeci dać łapeczkę w górę. No i tak naprawdę to całe te wymogi, które będą w top modelu. To będzie, będzie oczywiście za dwieście emota, więc zgłaszajcie już się teraz, już teraz, bo myślę, że na nowy rok zrobię ten konkurs albo jeszcze w tym miesiącu. Nie wiadomo, jak dużo się osób zgłosi, to będzie. Może nawet być w tym tygodniu, raczej nie, ale w następnym nawet może być. Albo w tym. Ale raczej nie, bo mogę prezent dopiero wysłać gift po trzech dniach, jak już wiecie, jak już y, jesteśmy znajomymi. Jak chcecie mnie dodać, to dodawajcie też T B, y, T B Kamer, no i co, ale piszcie pod y, Fortnite'em na komentarzach swoje niki, ja was pododawam i po prostu zrobię otwarte lobby. Takie, co, takie otwarte normalnie lobby, otwarte lobby zrobię, jak to zrobił Sharkime kiedyś, czyli y, Shox. No i co, to naprawdę tak tyle. Y, ja u niego wygrałem emotę, konkurs było losowałem czy jakoś tam, a ja zrobię sobie top modelową emotę. Mam nadzieję, że wy, że wy, że zgłosicie się i ktoś z was wygra. Najlepszy wymagania, yy, nie bez zestawów. Bez zestawów. No i tak naprawdę to całe wymagania. No i co? Zasubskrybujcie mnie, wpadajcie na kanał chłopaków, Far, ty, Fazi, Shox, B X, bo jutro pewnie może coś nagra, i Xberford. No i co? Na razie tyle. Wpadajcie też na Odi, bo nie, Odi ty, bo niedługo coś, coś nagram. Może to będzie na, mój główny kanał, ale raczej nie. Dam może tam linka do mojego kanału. No i tak, no i co? To tak naprawdę tyle. Ja sobie lecę popykać trochę może w Brawl Stars z tym, bo Fortnite już grałem przed chwilą, teraz może popykam w Brawl Stars z Farem, no i co? Dajcie mu też subika, B X-owi, też Shoxowi, X B czterowi i Faziemu. Duża ekipa, więc muszę dużo wymieniać. Znaczy Berfon nie jest w ekipie, ale jest w teamie, bo mamy ekipę i team. No i co? Tak naprawdę wpadajcie też do Zentaja, no i co? Elo.